I kittybella załatwiła każdego! Wszyscy cofnęli się na start, a Belka jest przy samym końcu. Siemanko, z tej strony Bella i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w gierce Pick a Door, a ja nadal jestem w stroju halloweenowym, ale obiecuję wam, że następnym razem już będzie to coś innego. W dzisiejszym filmie musimy przejść przez te wszystkie drzwi, które znajdują się tutaj. Jedne drzwi z tej pary są złe. No i po prostu nas załatwiają i całą przygodę zaczynamy od początku. Nie ma żadnych checkpointów, więc najlepiej byłoby, gdybym każde drzwi od razu te dobre wybrała. Jeśli mi kibicujecie, chcecie, żeby tak było, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco, a my zaczynamy. Speed mamy dziewiętnaście, który nam się za jakąś chwilę chyba ten plus jeden do speeda y, skończy. No i dobra, lecimy, lecimy, mam nadzieję, że nam pójdzie dobrze. Nie wiem, które drzwi są dobre w tym wypadku, okej, czyli prawe. Teraz poszłabym na lewe, dobra, tutaj chyba widziałam, że gościu szedł na prawe, czyli mamy trzecie, może... O, patrzcie, trafiłam jednak dobre drzwi. A tutaj, które drzwi są e, dobre? O, tu dziewczyna zaryzykowała. Teraz idziemy tutaj, dobra, dobra. O, jak będę miała kogoś takiego przed sobą, który będzie ogarniał, no to bardzo szybko nam to pójdzie. Na razie mój rekord to sześć drzwi. Teraz siódme. Nie, nie patrzyłam, gdzie szły. Tędy, patrzcie, ja już bym poszła inaczej. Też chyba widziałam z tej strony. Dobra, ona stoi tu, więc przypuszczam, że tutaj. No i może te prawe, bo za dużo przed chwilą było lewych. Patrzcie, jak ten, no, próbuje przejść. On tak o, próbuje to przeskoczyć, ale się nie da. Tak jest ta gierka zrobiona, że się nie da. O, i niechcący dotknął tamtych drzwi i zdradził, że są złe. Szybciej, szybciej. Trochę zatrzymuje się nasza postać, kiedy przechodzimy przez drzwi. To nie jest tak, że to ja przystaję, ale dobra, lecimy, lecimy. Jejku, jejku. O, ale tych drzwi jeszcze jest troszeczkę przede mną. No dobra, i co? I co? Może tu? Nie! <laughs> Patrzcie, można się jednak tepnąć w, w miejsce, gdzie się padło. Ale za ile, pokażcie mi? O, serduszko takie. Za pięćdziesiąt robuxów. Ale Belka ma za mało robuxów, więc się nie tepniemy. I zaczynamy od początku. Już wiecie, na czym polega ta gra. Tu się nawet pojawia nam taka tabliczka z numerem drzwi, przy których byliśmy. I jeszcze raz jednak, jakbym sobie teraz załadowała robuxy, jak stanę tu, to pewnie można się tam tepnąć. Ale ja tak nie chcę. O, ej, ale ja nie wiedziałam, ja myślałam, że od początku będę musiała się zastanawiać, przypominać sobie, które są drzwi dobre, a widzicie, tutaj już mamy po prostu znaczki, mamy zaznaczone drzwi, które były te właściwe, więc ja sobie po prostu tutaj mogę iść, więc lecimy. A, to tak, to w porządku, to się W takim razie nie boję ryzykować i tu próbować, więc lecimy tutaj, okej, zbliżamy się do drzwi, przy których byliśmy już na samym końcu, okej, i ja chyba po, do prawych szłam, więc idę do lewych, stawiam na lewe, nie! <laughs> No close, bo ja tu nic nie kupię, ale dobra, tak to na luzie, słuchajcie. Dobra, Belka się już niczego nie boi. Lecimy tutaj. Zaraz zobaczymy też, co można sobie zakupić w sklepie. Skip to end, kill all. O, to byłoby super, jakby się killło wszystkich. Za ile to jest robuxów? Za dwieście. Patrzcie, a oni tam są. Ej, a co by było, gdybym ja teraz sobie kupiła to za robuxy? Co powiecie o tym? I wszystkich tam killnęła. Dobra, robimy to. Okej, słuchajcie, mam już załadowane robuxy. Ja ich nie będę wydawać na to, że ja się będę gdzieś tam tepać. Jak na razie bynajmniej nie, bo muszę zobaczyć, co ciekawego tutaj się ukrywa nam w sklepie. Ale ja to głównie kupiłam po to, żeby killnąć tu wszystkich. Jeszcze poczekam, jeszcze poczekam, aż dalej niech tam sobie przejdą. To wtedy ich to bardziej zaboli, jak ich nagle wszystkich killnę. Więc uwaga, zostańcie ze mną do końca. Zobaczcie, czekajcie na ten moment. A Belka spróbuje tu. Okej, może jeszcze raz prawe? Patrzcie, tym razem się nie udało. Close, okej, no to my co? Idziemy na tamte drzwi, do tamtych drzwi, gdzie byliśmy ostatnio. Lecimy sobie na spokojnie i sprawdzimy też, jakie są kolejne rzeczy w sklepie. Widzimy tutaj bombę. Co ta bomba? Czy ja mogę sobie na przykład rzucić bombę gdzieś tam, w jakieś miejsce? Spoko rzecz. Speed coil. Dobra, tutaj byłby speed. To fajna rzecz, jak my musimy pokonywać ponownie na przykład pół mapy. To jest spoko. Elektrokuter. Co to jest elektrokuter? Ale dobra, uwaga! Musimy się przygotować, bo tutaj są ludzie coraz bliżej, a tam jakaś skrzyneczka jest z nagrodami na samym końcu. Tu dziewczyna jak tańczy i czeka na nas. Dobra, tutaj było w takim razie po lewej stronie. Czy tutaj ktoś czeka na nas? Okej, dobra, dobra, jesteśmy coraz dalej. Jak tu sytuacja wygląda? Zdradźcie mi, zdradźcie mi. Dobra, okej. Idzie nam całkiem dobrze. Ym, jak tutaj, jak tutaj. Oni się coraz bardziej tutaj zbliżają. Może tym razem tu? Coś się ona też tak dziwnie cofa. To jest dziwnie zrobione, ale dobra. Bardzo dużo ludzi jest tu. O, patrzcie, to ja już bym padła. Bardzo dużo jest ludzi tu, a tutaj ktoś nam wskazuje właśnie drogę, bo on gdzieś tam przy końcu pewnie padł i ma bardzo dużo drzwi odblokowanych. Więc uwaga, ale właśnie, czy jak ja kilnę ich wszystkich, to czy kilnę też siebie?
Oto jest pytanie. Więc ja sobie zajdę tu, czy ja po prostu przeżyję. Tego jestem bardzo ciekawa. Okej, przechodzę i chyba już dłużej nie będę czekać. Daję kill all, bo to się jeszcze ładuje. Za dwieście. I kittybella załatwiła każdego. Wszyscy cofnęli się na start, a Belka jest przy samym końcu. I tak mało drzwi mi zostało, ojejciu. Dobra, wiem co. My mamy jeszcze minutę ponad do tego wszystkiego, więc ja sobie poryzykuję, okej? Poryzykuję, odblokuję trochę drzwi. Ach, padłam w końcu, ale dobra. Pójdę za nimi, wiecie, oni mi odblokują drzwi, pokażą właściwą drogę i w ostatnim momencie będę chciała ich znowu z powrotem wszystkich zabić. Teraz tak naprawdę speed coil by się bardzo przydał, słuchajcie, bo nie nadążę za nimi, nie nadążę, ale jakbym sobie tak odsunęła kamerę, to może bym zobaczyła, gdzie oni są. Okej, widzę chociaż jakąś małą garstkę ludzi. Lecimy, lecimy. Dobra, ale na razie są na drzwiach, które ja już sprawdzałam. Ojejkuś, ja załadowałam czterysta robuxów, a to jest mega drogie, bo to dwieście kosztuje. Dobra, na razie, na razie nic nowego tu nie widzę, nowej trasy nie widzę. Jeszcze biegniemy, jeszcze biegniemy. Patrzcie, jak tamci przyspieszyli. Ale chyba zaraz przystaną, co? Chyba zaraz przystaną! Kill! Ja już sobie tu ładuję. I kill all. Ja to robię teraz. No i co? <laughs> Ha, ha, ha! Wróciliście! Chłe, chłe, chłe. No i teraz już mi nie zostanie, słuchajcie, robuxów, aby zrobić to jeszcze raz. Niestety, niestety już nie mam robuxów. Ej, przydałoby się taka, przydałaby się taka podpowiedź ogólnie, wiecie? W sklepie. Co jest? Co jest? Ej, czas się niby skończył? Dobra, okej, zrobię mój taki nikczemny plan za chwilkę, wiecie? Najpierw sobie pochodzę tutaj i przy samym totalnie końcu zabiję ich wszystkich, ale jak będę znała już całą niemalże trasę. Okej, chociaż i tak przy samym końcu to może być ryzyko, bo jedne drzwi będą nieodblokowane. Zostańcie ze mną do końca, to zobaczycie i przekonacie się, o co tutaj mi chodzi. Dobra, trochę blokują te drzwi. Ten gościu jest dobry. On też był przy końcu. Pyk. Dobra, dziewięć minut to bardzo dużo czasu. Teraz tu nie, okej, czyli prawe drzwi. Lewe może jednak, co? Lewe? Ja bym dawała na lewe.
Co wy na to? Nie? Dobra, to dzięki, że ktoś spróbował. Teraz może lewe, co? Bo już dużo było tych prawych? Idź ktoś. Szkoda, że nie można tak, zrobię zaraz świąteczny skin, że nie można nikogo tutaj popychać, na przykład jak Stumble Guys. Tak jest, ja myślałam, jak się zaczęłam witać z wami tutaj na filmie, że jednak pójdę do awataru, zmienię, ale jednak nie, zrobię to na następny odcinek, bo y, zmiana awataru to, wiecie, trzeba bardzo dobrze ten temat przemyśleć. Nikt dalej nie chce iść, ja cię kręcę. Dobra, poszedł gościu, poszedł gościu. Ja sobie zaraz załaduję znowu Robuxiki, tylko odświeżę i zobaczę, ile ich mam. No i mam z powrotem siedem, słuchajcie, wytraciłam wszystkie, jakie kupiłam przed chwilką. Więc, o, to dziewczyna dobrze pisze. Zabiję pewnie wszystkich przy końcu. Dobrze, dobrze kminisz. Tylko najpierw muszę sobie załadować Robuxiki. Ale jest mi to bardzo ciężko zrobić, bo jeszcze w międzyczasie muszę obserwować, które drzwi są prawidłowe. I jak wy tu idziecie po prostu. A ja idę za wami, małpuję za wami. Jeden chłopak chyba jest tutaj bardzo odważny i po prostu wskazuje nam drzwi. Ryzykuje bardzo mocno. <laughs> No i jak tam? Ej, a tu za sto robuxów jest na dziesięć sekund, a za dwieście podpowiedź dalej. Dobra, dobra, to ja sobie teraz załaduję um, osiemset robuxów. Już niech będzie na zaś. Będę miała. I nie dość, że zabiję wszystkich, to jeszcze kupię sobie to. Te moje podpowiedzi takie będą. O kurczę, ale niechcący kupiłam, słuchajcie, czterysta. <laughs> Ale nie, a nie osiemset. Ale dobra, to też jest do zrobienia. To też się zrobi. Czy ktoś jest dalej? Nie. Okej, więc tak, teraz nie będę kupować podpowiedzi, które to drzwi są prawidłowe. Je sobie zostawię, to sobie kupię na sam koniuszek tej naszej drogi yy, i użyję to, jak już nikt nie będzie mi wskazywał drogi, żebym sobie sama po prostu pokazała prawdziwą drogę i doszła do tej skrzyni. Trzy minuty, słuchajcie, minęły już, a my jesteśmy dopiero w połowie. Oj, to ja nie wiem, czy my zdążymy to zrobić. Ale dawajcie, dawajcie. Jak nam teraz pójdzie? Czy my to zdążymy zrobić? Okej. Patrzcie, jak ludzie ryzykują. Może ja też w końcu zaryzykuję, bo tutaj jest za dużo drzwi, naprawdę. Dobra, ryzykuję. A nie! Dlaczego tak źle? Nie będę się tepać, bo nie mogę tracić robuxów. Mam ich za dużo, za mało, <laughs> a nie za dużo. Speed coil też byłby fajny, ale dobra, lecimy, lecimy. To jak tam widzowie przeżyją, to mi pokażą prawidłowe drzwi na pewno. A my lecimy! I jak tutaj... To fajnie, że są takie przeszkadzajki, wiecie? Mega fajne to jest. Czyli gra się robi wtedy ciekawsza.
Dobra, jeszcze trochę przede mną drzwi. Tu już Wicka się jedna cofnęła po mnie. Lecimy dalej. Ktoś tam pada, słyszę. O, druga Wicka się cofnęła po mnie. O, idzie trzecia i czwarta. Dziewczyny, wy się tam skupiajcie, która droga jest prawidłowa, a nie. Dobra, dalej. Ej, ktoś tam już przeszedł i nie... O, dobra, pokazał. Fajnie. Drugie. Może tu prawe? Nie, oj, to dobrze, to dobrze, że nie szłam. Dobrze, że nie szłam, ale jeszcze mety nie widać. Jeszcze ona jest daleko, słuchajcie. Nie mogę tego przejść. Dobra, dużo widzów, bardzo dużo widzów teraz tutaj przyszło do mnie do gry, a my mamy pięć minut. Czy my pięć minut... Nie, nie wiem, czy my to zdążymy zrobić w pięć minut. Kto pójdzie teraz? Kto pójdzie teraz? Ciekawe, jak bomba działa. Bella, nie ryzykuj, okej. Dobra. A może tu? cztery czterdzieści, bardzo mało czasu, ludzie. Dobra, ryzykuję, okej. Może tu? Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy to tu. Nie, ja bym stawiała na... O, jednak dobrze mi intuicja na początku podpowiadała. Ale tym razem ja bym sobie dała tutaj lewe drzwi. I tak, słuchajcie, zrobię. Ja cię kręcę! Muszę ryzykować, bo, my, bo wy nie idziecie dalej. Lecimy i już chyba teraz nie będę ryzykować, bo patrzcie, oni są przy końcu. Oni są przy końcu, więc ja muszę zaraz ich wszystkich kilnąć. Wicki wracają po mnie. Okej. Idziemy tutaj. I tutaj, a tamci stoją tam na samym końcu i odgadują drzwi, a oni się po mnie cofają i nie będą znać kolejnych drzwi. Tak nie róbcie, tak nie róbcie. Trzeba właśnie czatować i patrzeć, które drzwi są prawidłowe. Przecież teraz to ja wiem jeszcze na razie, gdzie iść, bo mam tutaj te moje znaczki. Ale dobra, idziemy. Tam stoją, ale gdzieś już chyba przeszli dalej odrobinkę, bo widzę, że ktoś się tam poruszył e, na tym pasku u góry. Idziemy tutaj i tutaj. Już niedługo będziemy ich kilować. Uwaga, czekajcie ze mną do końca. Ej, trzy minuty to bardzo mało czasu. Dobra, okej. Czyli te. Dobra. I jak tutaj? Ile mamy jeszcze tych drzwi? Za dużo. Za dużo. Dobra. Tu. Dawajcie. Dawajcie, idźcie dalej. Jeszcze tyle. Już nie za dużo w sumie. Już nie za dużo. Jeszcze chociaż z jakieś, jakieś dwie pary drzwi by się przydało e, ogarnąć i wtedy bym ich kilła wszystkich. No. Uwaga. Najgorzej będzie, jak to ktoś inny kilnie mnie. <laughs> Jak sobie widzowie tutaj za Robuxy coś kupią. Nikt nie chce iść. Czy ktoś pójdzie, czy mam was kilnąć w tym momencie? Okej, gościu zaryzykował. Idziemy tu.
Teraz, czy Stella zaryzykuje? Czy Stella zaryzykuje, bo stoi tak blisko drzwi? Dlaczego to nie ma popychania? Bardzo szkoda. Idźcie, idźcie dalej. Bliska. Ja mam najwięcej drzwi? Nie, to ta Melania ma więcej drzwi. Nie, nie ma. To ja mam najwięcej drzwi. Okej. Okay. E, idźmy, idźmy, idźmy. Dobra, źle. Okej, no i co? I była już para, więc mi się wydaje, że teraz ja killnę wszystkich. Uwaga. Kill all. No. Killuj się szybciej. Okej. I teraz kupuję za trzydzieści, yy, za dwieście robuxów kupuję trzydzieści sekund podpowiedzi, które drzwi są prawidłowe. Okej. I uwaga! N. Ej, ale czy wszyscy inni znają te drzwi tak jak i ja? Czy tylko ja? Szybciej, Belka, bo nie wiem, ile te trzydzieści sekund będą trwały. Czy ja zdążę? Czy ja zdążę? Jest! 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 Mam! Wygrałam! Chłe, chłe, chłe! Ale to był mój niecny i niezły w sumie też plan. Wiem przecież, że te, te podpowiedzi trwały trzydzieści sekund, ale ja, wiecie, nagle sobie żadnego licznika tutaj nie włączyłam i nie wiedziałam, ile tego czasu jeszcze mam, a wygrałam! Tak się to robi, słuchajcie. Cheater ze mnie niezły. Jeśli filmik i to cheatowanie, moje trollowanie ludzi wam się spodobało, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam. Pa, pa!